Witam serdecznie, Szachowa Polsko, z tej strony rzecz jasna SzparuMen. Lecimy, moi drodzy, z kolejną partyjką do kawusi obiadku. Naszym przeciwnikiem jest mistrz FIDE z Gruzji. Także będziemy dzisiaj sobie gotować jakieś pyszne kaczapuri na szachownicy Queens and Pawns. Mamy obronę sycylijską, także bardziej włoskie klimaty na szachownicy, co prawda, niż gruzińskie. Mm, Okej, kiedyś graliśmy zamknięty, to to już sobie darujemy na najbliższy czas, dlatego zagrajmy skoczek F trzy i może spróbujemy wejść faktycznie w te najbardziej pryncypialne, otwarte systemy. Zobaczymy jeszcze, jak rywal odpowie, bo tutaj mam kilka swoich możliwości, na przykład przeciwko posunięciu skoczek C sześć bardzo często wybieram Rossolimo, czyli goniec B pięć, a po E sześć czasami zdarzało mi się grać G trzy, czasami zdarzało mi się grać C trzy. Ogólnie ruch E sześć pozwala na nieco więcej fantazji w trzecim posunięciu, natomiast D sześć to jest chyba takie najbardziej pryncypialne podejście. Ehm... Dobrze, ja trochę wyczekam przeciwnika, zagram skoczek C trzy. Możliwe, że jak zagra skoczek F sześć, to wrzucilibyśmy E pięć, taki ruszek. To jest taka mała boczna linia, która sprowadza grę na właśnie takie tory mniej teoretyczne. Rywal gra G sześć, czyli unika ruchu skoczek F sześć. Ewidentnie pokazuje swoje zamiary, czyli chce zagrać wariant smoczy. Chce zagrać kolega wariant smoczy i czy nas to... Jak my na to się zapatrujemy? D cztery, C D, hetman D cztery, skoczek F sześć, E pięć. Taki wariancik mi się podoba i na koń C sześć goniec B pięć. Chyba tak zrobimy, wiecie? I spróbujmy w ten sposób podejść do tematu. I teraz goniec B pięć. Bo różnica polega na tym, że teraz nie ma ruchu hetman A pięć, ponieważ mamy skoczka na C trzy. I uważam, że to jest dla nas dobra wersja. Bo teraz po goniec D siedem już grozi bicie na C sześć, nie? Jeżeli nastąpi bicie na E pięć, mamy hetman bije D osiem, mm, król bije D osiem, goniec bije C sześć, B C i skoczek bije E pięć z podwójną groźbą bicia na C sześć i bicia na F siedem. Tak, tak również nastąpiło. Bicie na E pięć nie możemy, bo hetman bije D cztery. Dlatego weźmy hetman bije D osiem, goniec bije C sześć i skoczek bije E pięć. I wydaje mi się, że dostajemy bardzo przyjemną wersję wariantu smoczego, o ile właśnie nie ma tego ruchu, bo teraz po skoczek bije C sześć jest goniec B siedem. Dostrzegam taki mały problem, mały szkopuł strategiczny. No i teraz tak, rywalem, planem rywala jest na pewno goniec G siedem. Jak zbiję na C sześć, dostanę goniec B siedem, prawda? Mogę dlatego zagrać F trzy. I F trzy nie jest głupie. F trzy skoczek D pięć troszkę mnie martwi. Aha.
F trzy skoczek D pięć troszkę mnie martwi. Jakbym zaczął od goniec E trzy, dostanę goniec G siedem. I może długa roszada wtedy po prostu, co? Spróbujmy tak. Jeżeli skoczek D pięć, to goniec D cztery. Taki miałem pomysł. Żeby na bicie na C trzy mieć, mieć odbicie gońcem. Uważam to za dość istotne, żeby rywal nie miał bicia na D pięć. I teraz długa roszada mi się podoba bardzo. Na skoczek D pięć mam skoczek bije C sześć. I na przykład po skoczek bije C trzy jest mat na D osiem. Więc to jest coś, co może, może narobić przeciwnikowi sporo problemów. W partii goniec B siedem i to już jest dobry sygnał dla nas, z tego względu, że ten goniec patrzy w piona. Teraz idealnie byłoby tylko coś tutaj hmm, jakoś poprawić jeszcze tę pozycję. F trzy. Tutaj skoczek D pięć posiada przeciwnik na pewno. A jakby zagrać po prostu wieża E jeden. Ostatnia figura do gry. Nie komplikować. Jeżeli nastąpi krótka roszada, wrzucimy gońca na C pięć. Z presją na pionka E siedem. Ok, skoczek D pięć nastąpiło. Tyle, że na skoczek D pięć może my mamy ruch goniec D cztery. Możliwe, że mamy taki ruch. Bardzo... Bo goniec C pięć... Hmm. Goniec C pięć, skoczek C trzy psuje nam strukturę. Jakieś wieża D siedem widzę wtedy kosmiczna, ale jest goniec H sześć. Zagram goniec D cztery po prostu. Naturalnie wyglądający ruch. Jeżeli krótka roszada, skoczek bije C sześć. Wygląda bardzo fajnie. A i tylko wszelkie gońce H sześć wtedy są. Nie widziałem gońca H sześć. Okej. Czy nie mam teraz skoczek bije C sześć? Czy nie mam takiego ruchu przypadkiem? Idea polega na tym, że po goniec bije C sześć mam skoczek bije D pięć. Goniec bije D pięć, goniec C pięć. Goniec H sześć. Król B jeden, goniec bije A dwa, król A dwa, E pięć. Mogę jakiś skoczek D trzy próbować, ale dostanę E pięć również. Skoczek C cztery też nie jest głupie, ale król F siedem. Wiecie co, ja chyba, ja chyba walnę na C sześć. Na skoczek bije C trzy. Kurczę, goniec H sześć on może zagrać najpierw. Ale czekajcie, bo może, <laughs> może ja to jeszcze mogę jakoś uratować. Kurczę, goniec H sześć przeoczyłem. I na król B jeden wtedy mi bije na C trzy z szachem i ja muszę to odbić.
I po goniec bije C sześć, ja mam goniec bije F sześć. Król F siedem, goniec bije H osiem, wieża bije H osiem. Będę miał wieżę i dwa piony za, dwa, za parę gońców. Tak o. Chyba wyrównana będzie pozycja nawet. Kurczę, goniec H sześć przeoczyłem, no. Bardzo silny ruch. Bo jak, w, jak zacznie od bicia na C sześć, to ja mam bicie na D pięć, nie? Jak zacznie od bicia na C trzy, to ja mam bicie na E siedem. To jest cały trik. Chociaż też nie doliczyłem tego, że poskoczek bije C trzy, wieża E siedem, król F osiem. I tu mi dużo rzeczy wisi. I tu król F siedem niestety przeoczyłem. <clears throat> No ale dobra, wezmę na H osiem, wieża H osiem, F trzy i gramy. Taką pozycyjkę. Ona nie jest lepsza dla, na pewno dla mnie, ale możliwe, że nie jest też gorsza. Rywal ma dużo wysepek, wys-, wysepek pionowych. Wieża bije siedem, to król bije F sześć niestety, to jest problem. Tu i F trzy. Pytanie, czy G trzy i F cztery? Chyba F trzy, żeby po prostu ograniczyć gońca. Goniec G siedem i chyba C trzy myślałem, żeby w ten sposób podejść do sprawy. Mogę B trzy i C cztery niby. Ale jakoś C trzy bardziej mi się podoba w ten sposób. Jakieś takie rogi ustawić, nie? <laughs> To wygląda całkiem sympatycznie. Tylko nie mam jak za bardzo tymi wieżami teraz przejść, bo oba te pola są zablokowane. Eee... Kurczę, i to jest do-, i to jest bardzo zły znak. Bo pomyślałem tylko o blokadzie jego gońców, ale nie pomyślałem, jak swoimi wieżami teraz mam się przebić. A ja może powinienem samemu puszować te piony. Dobra, spróbuję król C dwa. H cztery to H trzy chyba zagram. Albo czekajcie, mogę... Mogę tak. Albo spróbuję tak, wieża D dwa. H cztery, wieża E dwa. Goniec F sześć. Myślałem wieża E sześć. Okej, on zaczął od tego. Wieża E sześć. Goniec B siedem chyba, tak? Po prostu.
Nie podoba mi się to. Nie podoba mi się to troszkę, moi drodzy. Dobra, spróbujmy... Spróbujmy król C dwa. Mało czasu trochę na zegarze. Cztery minutki to nie jest dużo czasu niestety. No ale my bronimy tę, tę końcówkę zdecydowanie. My zdecydowanie bronimy tę końcóweczkę. Może powinienem wieżę przestawić, żeby gdzieś na ósemkę próbować wejść. A tu myślałem zagrać B trzy. Tylko... Dobra, spróbuję tak, wieża D jeden, żeby jednak nie określać się. Z planem wieża D osiem. Ok, wieża C pięć to wcale nie jest... To nie musi być świetne dla przeciwnika, zagram tak. A cztery, no to A trzy muszę, nie? Tylko zobaczcie, jak te gońce pięknie <clears throat> blokują te moje wieże, nie? Że bardzo małą wartość taką do przodu te wieże posiadają. Chyba A trzy. B cztery nie mogę takiego ruchu. Wieża E pięć też niezbyt. Może król B jeden? Ale czemu nie A trzy? A trzy chyba zagram. Trochę się osłabiam oczywiście, ale tu chciałem zagrać w ten sposób. Z planem wieża B cztery. Chodzi o to, że te gońce nie mają jak przebić się przez te piony, co nie? To był mój pomysł. Że to wygląda bardzo źle, bo te piony jakby dojechały mnie, co nie? Że ja nie mogę nigdy zrobić wolnego pionka, ale też te gońce nie mogą mnie przebić. I taką stójkę trochę chcę zaproponować. Nie możesz wygrać partii, to staraj się jej nie przegrać. Goniec C cztery nieprzyjemne. Wieża E cztery, ok, goniec E sześć. Spróbuję wieża B cztery. Goniec F pięć to król D jeden.
Chociaż przestaje mi się to podobać. Goniec B trzy jest, jest problematyczne. Nie wiem, czy nie zbiję na B trzy. I nie będę grał tej końcówki trzy piony versus przeciwko figurze. Szczerze powiedziawszy. Bo jak będę musiał król D dwa, wieża D pięć, król E jeden, wieża D jeden, bardzo się tutaj aktywizuje przeciwnik. A widzę jakiś potencjał na te trzy piony w końcówce. Jeżeli goniec D siedem, wieża D dwa, goniec F pięć, król D jeden, to ma jakiś sens. Wieża A pięć? Może wieża A pięć musi grać. Bo na wieża E cztery jest goniec F pięć. Ale spoko, bo długo myśli. Wieża A pięć, dobry ruch. Mm. Wieża A pięć, dobry ruch. Zagram wieża D dwa. Goniec F pięć to król D jeden. A ja bym chciał wieżą na D osiem może spróbować się przebić. Ten ruch G pięć jest kiepski moim zdaniem, bo zabiera pole G pięć dla wieży. A jeżeli wieża E pięć, to król D dwa i nie ma pola G pięć dla gońca. Moim zdaniem tutaj, tutaj powolutku rywal zaczyna grać niedokładnie. Chociaż goniec F cztery to jest dobry plan. Hmm. Jakby tymi wieżami tutaj spróbować się przebić. Nie mam pomysłu zupełnie. Dobra, stójka. Ja nie chcę tak. Żeby goniec D sześć nie było, bo wieża bije D sześć jest. Na goniec F cztery może jakieś wieża H osiem. Tu muszę łapać te pola, żeby w razie czego po linii E nie puścić wieży.
No na razie, na razie odpieramy groźby. Tutaj nie tworzymy swojej gry. Ale mówię, nie możesz wygrać, nie przegrywaj. Nie pomagaj rywalowi. Widzimy, metodyka. Czas przeciwnikowi schodzi regularnie. Bo on chce tu zagrać. Wieża E pięć. Tam nie widzę, żeby dał mi... A kurczę, bo tam wchodzi... Kurczę, niedokładnie zagrałem. Tu miałem zagrać. Kurde, mata dostanę tymi gońcami. No to dałem się roz... Dałem się tym gońcom rozszaleć trochę. Nie mogę tak. Niestety, niestety, puściłem tę wieżę. Zobaczcie, co się dzieje od razu z tymi gońcami. Przebił się rywal przeze mnie. Totalnie mi się nie opłacała ta wymiana pionów. O tym, co mówiłem, niestety. To jest bardzo silny ruch. Najgorsze jest to, że ten pionek jest bardzo szybki.
No nie mam co zrobić niestety na tych gońcach. Kurde, tu podstawiłem. Maciek. Kurczę, no niestety. Pięknie, pięknie pograł rywal, też trzeba przyznać, no. Bardzo ładna partia. Bardzo ładna partia rywala, ale... No wydaje mi się, że gdybym nie, nie dał mu się przebić po prostu do tych pionów, to bym to jakoś, wiecie, ustał, nie? Nie mówię, że wygrał, ale ustał. Bo do tego momentu było dobrze wszystko. Zobaczmy przegląd. Wieża D cztery było kiepskie. Wieża D dwa powinienem grać. Żeby nie puścić mu tej wieży. No ale też, kurczę, nie pomogłem sobie. No niestety nie zbyt, zbyt sobie zagrałem to frywolnie. Szkoda, bo dobra pozycja po debiucie w ogóle. Plus dwa w ogóle po debiucie, niesamowite. Wieża E jeden, skoczek D pięć, goniec D cztery. Kurczę, felek, no. Kto by pomyślał, nie? Że to aż plus jeden sześć jest. Okej, tutaj można było coś lepiej zagrać. Ja tu już trochę myślałem, że goniec bije F sześć to jest jedyne, jedyne rozwiązanie, co nie? Bo co, wieża D sześć tutaj miałbym grać? O kurczę, może wieża D sześć. Żeby potem po goniec bije F sześć mieć bronionego gońca. Taki ruch. Ojojoj, ojojoj. I na goniec bije G dwa, teraz goniec bije F sześć. I wieża bije siedem i po król F siedem nie ma, nie ma tego samego, nie? Kurczę pieczone. Ja zbiję na F sześć, nie?
No i ta, ta końcówka już była trudna. Choć wydaje mi się, że dobrze broniłem się. Wydaje mi się, że się dobrze broniłem. Do tego momentu, gdybym zagrał wieża D dwa. I na wieża E pięć, wieża E dwa. Wieża D pięć, wieża D dwa. Okej, goniec D trzy to też jest. No widzicie, te gońce niestety są potężne, nie? Chociaż to by było ciężko rywalowi zagrać, bo ja bym zagrał wieża B cztery. Goniec F cztery, okej. Trudny manewr, pewnie do znalezienia. Nie wiem, czy rywal by go znalazł, ale widzimy, że te gońce są potężne. Że robiłem co mogłem, żeby nie dać się tutaj tymi gońcami zni- zniszczyć, ale wieża A pięć to był bardzo dobry ruch. Wieża A pięć było bardzo dobre, bo nie puszczało napięcia w pozycji, wbrew pozorom. Piękny pokaz siły. No nic, trzeba przyjąć to na klatę, każda seria kiedyś się kończy. Skończyła się i nasza. Może to przez te włosy. Tak, z pewnością dlatego. Koniec E trzy niedokładne w ogóle. Nie no, ta pozycja wydawała się świetna, nie? Goniec C pięć. I po prostu B C, wow. Bo nie ma jak zrobić roszady. Chociaż ja myślałem, że i tak zrobi roszadę. O kurczę, on nie może zrobić roszady. On nie może zrobić roszady. Okej, dobra. Bierzemy to na klatę i w piątek się rewanżujemy. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego i do, do następnego. Na razie, trzymajcie się, cześć.